W moim programie poświęcam bardzo dużo miejsca na ochronę środowiska. Ochrona środowiska jest ważna dla Ciebie, dla mnie i dla nas wszystkich. Dlatego proponuję, żeby za produkcję śmieci płaciły korporacje i osoby, które je dystrybuują. Niestety rządzący chcą, żebyśmy to my płacili za śmieci. Chcą, żebyśmy płacili za plastiki, które są wyprodukowane przez wielkie korporacje. Chcą, żebyśmy płacili za worki foliowe. A w sklepach nie ma butelek zwrotnych. Nie możemy oddać plastiku z powrotem. Tylko niestety musimy go utylizować. Ja chcę to zmienić i chcę, żeby to korporacje płaciły za te śmieci. Dlaczego ma płacić emeryt w Warszawie 65 zł od mieszkania za wywóz nieczystości? Nieczystości, które on faktycznie wyprodukował, ale nie miał wyjścia, po prostu musiał je wyprodukować. Gdyby była taka możliwość kupna w szklanych opakowaniach, na przykład mleka, z pewnością by to zrobił i dokonałby zwrotu tej butelki, ale takiej możliwości nie ma. Chciałbym również wprowadzić ulgi proekologiczne, bo środowisko naturalne nie jest tylko dla nas, ale również dla przyszłych pokoleń.